Przegrywasz!
Drobniaków?
Nie.
Co? Czemu?
Ponieważ wydałem wszystkie pieniądze!
Wszystkie?
Ta bajka jest niesamowita. W ogóle mnie zastanawia, od czego, jak powstała ta bajka. Zastanówmy się. Dobra, raczej ten. Chodziło mi o emitowanie pierwszego odcinka. O, jest. Pierwszy odcinek wyemitowany został w Stanach Zjednoczonych 1 maja 1999 po ceremonii wręczenia Kids' Choice Awards, a do regularnej emisji serial trafił 14 lipca. A, czyli od tutaj, kiedy ten, to jest data premiery pierwszego odcinka. Ale dobra, chcę opowiedzieć całą, jak powstał SpongeBob, więc witam was wszystkich, więc jak dzisiaj jest, jak to nagrywam, jest pierwszy, 30, przepraszam, 30 kwietnia, a jutro jest 1 maj, to z tej okazji niedługo będą 25. urodziny emisji SpongeBoba, to z tej okazji zdecydowałem się na specjalny film, który przedstawi wam całą historię SpongeBoba. Niby by jak powstał i później czy ten serial, ten i to. Po co i historię tego głównego bohatera, czyli Stevena Hillenburga. Nie wiem, czy to imię, nazwisko dobrze mówię, ale też chodzi też o autora, więc w ogóle nie pytajcie, co mi się stało, więc ja tylko po prostu przewróciłem się na deskorolce i tyle. Ale po prostu tak. Dzisiaj opowiem wam tym, jak powstał SpongeBob i od czego to się zaczęło. Więc zaczynajmy. A, warto nadmienić, że ten film jest inspirowany filmem Cypriana, który właśnie się omówił zupełnie to samo, ale też to zrobię. Jak ktoś jeszcze nie widział filmu, czy tego filmu mu Cypriana, to polecam go obejrzeć. Jak wam się może sobie też porównać ino tym, jak to inaczej zrobiłem, więc i tak to będzie to samo, więc subskrybujcie Cypriana, bo polecam ten kanał. Serio. W ogóle w ramach ciekawostki to jeszcze powiem wam, że kiedyś on zrobił w tym roku film o FNAFie, nie? Wyjaśnił całą fabułę FNAFa w 15 minut i nagle film zniknął. Tak po prostu tak zniknął. Ciekawe, jaki to był powód, ale walić to. Rozdział pierwszy. Historia Stevena Hillenburga przed SpongeBobem. Dobra, zacznijmy od początku. Niby kilka lat, a po rok przed SpongeBobem, niby by ten był biologiem morskim, przez Chrzest w Kalifornii i tam uczył tych te dzieci i tłumaczył im te potworne życie, nie? Ale on też miał inną pasję, czyli do robienia komiksów, co współpracowało są w robieniu animacji. W ogóle zapomniałem powiedzieć ten, co jak sobie ten detektyw nie mówił, więc spróbuj sobie coś mieć, bo mam autyzm. I no tak. I właśnie jest, i warto dodać ten, że on też był reżyserem Rocko i jego świat, która była właśnie pierwszą animacją stworzoną przez Nickelodeon, nie? No. I właśnie mówiąc tak, że stał nas Steven stał stworzyć coś od siebie, mieć coś unikalnego. Niby połączenie swojej pasji z animacjami. Wiesz, o co mi chodzi. A właśnie jeszcze zachęcił to jako jeden z ten pracownik ten Martin Olson, czyli jeden z pracowników ten osób, co tworzących Rocko i jego świat. I właśnie czyli tak, na Steven zauważył ten ogromne zainteresowania niemiecki dziećmi tego potworne szysze. No, jak już wcześniej mówiłem na samym początku, to niby on uczył ich tego i tłumaczył czy potworne szysze, a dzieci były tak zainteresowane, że postanowił bo jego produkt to jego projekt to po prostu połączenie morskiego świata z naszym. I uwaga, pierwszy, i teraz przeczytam pierwszy cytat i sam powiedział, że chciałem stworzyć małe podwodne miasteczko, w którym bohaterowie byłyby bardziej podobni do nas niż ryb. Mają ogień, chodzą na spacery, prowadzą, mają zwierzęta i wakacje. I właśnie tak postanowił, że tworzy taką specjalną postać i uwaga, powstał nasz teraz SpongeBoy. Tak, SpongeBoy. Nie SpongeBob, tylko SpongeBoy. Niby miał i miał postać zieloną czapkę. I właśnie jest to warto dodać, że przed SpongeBoyem był właśnie taki postać Cheesemana, co był celem. I Steven pokazał swój design tej postaci swojemu koledze i powiedział mu, że ta postać wygląda jak gąbka i po tych słowach zdecydował się na zmienienie postaci z cela No wiesz, na znanego nam ci tej gąbkę. No prosto mówiąc. Wracając do SpongeBoba, to właśnie się okazało, że firma miała właśnie taką samą nazwę. To się okazało, bo że też miał ta marka mobów i z tego faktu w końcu przemieniono nazwę na SpongeBoba. To dzisiaj znanego. I teraz raz kolejna część. No pierwszego rozdziału, że w trakcie prezentacji jakiejś, bo tam była jakaś prezentacja z twórcami Nickelodeon oraz z naszym Stevenem, to właśnie chłop ubrał hawajską koszulę, miał puszczoną hawajską muzykę i miał jeszcze akwarium przedstawiające modele postaci. I no tak, i twórcom i Nickelodeon bardzo to się spodobało i zaakceptowali pomysł, a Hillenburg hajs wyłożył. I właśnie ja wam opowiadam tą historię i bo to jest mega ważne, bo widać tą mocną pasję naszego Stevena, no. No przecież każdy, chyba ja o tym nigdy nie wiedziałem i chyba wy też o tym nie wiedzieliście, że taka była historia, jak jest ten, że kiedyś ten Hillenburg był biologiem, co... Kurde, już zapomniałem, jak się mówiło. Tym gościem, co przedstawia i uczy wcześniej morskiego życia, a teraz stał się założycielem animacji. No. Rozdział drugi. Oficjalne wyemitowanie SpongeBoba. I teraz przechodzimy do tego najważniejszego momentu, czyli do 1 maja 1999 roku, czyli do emisji pierwszego odcinka pierwszego sezonu o nazwie Potrzebna pomoc. Każdy już pewnie obejrzał ten epizod w sumie, ja też, ale chyba, ale tylko fragmenty. Ale po co, ale pewnie każdy już wie, o co tam chodziło i od razu to stało się hitem, i to dosłownie hitem. I po pierwszym miesiącu od emisji wypisali Pokemony, a pod koniec 2002 ten stał się najbardziej oglądaną, no najpopularniejszą animacją tragedii. Tak. I tam SpongeBob wygrywał różne nagrody, no w sumie więcej. A w maju 2002 łączna oglądalność wynosiła 60 milionów. Dużo, nie? Jak na 3 lata Ta po emisji. No na nie 3 lat, w ciągu 3 lat 60 milionów. Rozumiecie to? Rozumiecie? Chyba ale po prostu te pierwsze 3 sezony były najlepsze, bo no wszyscy wiemy, ale oczywiście cóż ten klimat, ten hawajski klimat, muzyka oraz sama pasja do SpongeBoba i do morskich zwierząt naszego Stevena Hillenburga. No. I oczywiście te wszystkie trzy momenty, te najważniejsze momenty, te piosenki fan, gacie, cepista, czekolada, ten kost od czekolady, i człowiek pająka, to po co wszystko ten, cóż tą pasję tylko to jest już te trzy sezony, no mój Boże. Ale właśnie się mówiąc, ale sytuacja się zmieniła, ponieważ trwa ten, bo na Steven postanowił sobie po tych trzech sezonach chce zakończyć system, produkcję z tubem i tak powstał nas pierwszy film o SpongeBobie. Ten, który ten plan set pana Planktona i ten. I set ten, SpongeBob został menadżerem tłustego kraba. Nie wiem, czy dalej jest menadżerem, ale pewnie tak. Taka jest moja teoria. I no tak. I sobie film zabawny się podobał, jak mi według mnie, ale najgorsze było to, że był lektor zamiast polski dubbing. To jest wielki minus tego filmu. Ale to tak. Stał i to miał być finał tej kreskówki, ale mówiąc, Nickelodeon powiedziało nie. Ponieważ, no wszyscy wiemy, że populacja była zbyt ogromna i oczywiście, że jak to ten serial, który zdobyła większą popularność, ten kolejne sezony dostawał i na Steven OCZ i Polskie psy i teraz prowadzący był jakiś Paul.
Produkcji. Stery przejął Paul Tibbitt.
Paul David, o. Musiałem to puścić, ten film. O. O, ten gość. O. No to jest ten gość, który pracował z Stevenem od pierwszego odcinka, no. Inaczej. Nawet można statek nazwisko ten, zobacz, nazwisko z tego Paula Rana zobaczyć też w tych nowych sezonach tego czwartego.
Się nieco
Ale głównie nie chodziło o jego nieobecność, tylko że on dawał jakieś porady tej wskazówki co do odcinków, nie? A warto nadmienić, że nawet te cechy postaci się zmieniły, no. I tam były, i teraz w tych wszystkich nowych sezonach były takie obrzydliwe czarty, no. I ten okropny, no na przykład ten odcinek z czaską, o, bury. Oglądając jak ten, jak SpongeBob i ta, och, nawet nie chcę to mówić. Ale dobra. Po prostu chodziło o ten, że trochę się zmieniło. Po prostu kiedy Steven Hillenburg nie prowadził, a tylko jego kumpel. I no. To tak mówiąc, po prostu to stało się taką, dla Nickelodeon to SpongeBob stał się produktem. No. Ech. Ta populacja SpongeBoba jest zbyt ogromna. Rozdział trzeci. Powrót Steven Hillenburga do SpongeBoba. Ale lecz nie było wszystko stracone. Ponieważ w 2014 roku, kiedy zapowiedziano ten, no drugi film, czyli SpongeBob na suchej rące, uwaga, Steven Hillenburg wziął udział w nagrywaniu tego filmu. No, prawda. I na podstawie scenariusza jego opisu wszystkiego, powstał scenariusz do filmu. I po prostu te powrót naszego Stevena po dekadzie, no bo pamiętam, sorry, że wam nie powiedziałem tak, że niby ten, ono tak, że mówiłem, że po prostu zapomniałem wam wspomnieć, że cała noc zakończyła się, jego pierwsza cała noc zakończyła się w 2004 roku, ale teraz po dekadzie wrócił. Czyli do SpongeBoba i po film, i teraz w trakcie tego sezonu z powrotem Steven stał się dyrektorem animacji. No po prostu to ten powrót naszego bohatera SpongeBoba był niespotykany. No. Ale to, co najgorsze jest to, że w trakcie produkcji tego sezonu, no ten Steven usłyszał o jakiejś chorobie. Ja wam to lepiej puszczę sobie wy to usłyszeli, bo nie chcę mi się tego mówić.
Nieuleczalnej choroby układu nerwowego, która powoduje uszkodzenie nerwów obwodowych, a w konsekwencji niedowłady, porażenie mięśni oddechowych i śmierć. Steven
O, ale i tak. To jest choroba, którą Steven na nią zachorował. No. O. Ała, jak mnie ręka boli. I tak. To jest... Ale i tak Steven miał to w dupie i skupiał się wyłącznie na SpongeBobie.
I jest, a w ogóle kolejny, jest i kolejny cytat, przeczytam wam. Stałem, żeby ludzie usłyszeli bezpośrednio ode mnie, że zostałem zdiagnozowany z ALS. Każdy, kto mnie zna, wie, że będę pracował nad SpongeBobem, kręcąc portem i moimi innymi pasjami tak długo, jak będę w stanie. Moja rodzina i ja będziemy wdzięczni za okazywanie miłości i wsparcia. Prosimy, aby nasza stara prośba o prywatność została spełniona. I w kwietniu 2018 roku SpongeBob wygrał nagrodę Emmy za, no, tak jak już mówiliśmy na początku, że wygrywał dwa, tak kreskówka wygrywała różne nagrody za piosenkę ten, no, za piosenkę z wspaniałą animacją, co i też, i wygrał też ten, Tom Kenny. Czyli ten gość, co podkład ten, był voice aktorem dla tego, w angielskowej wersji językowej SpongeBoba, nie? A no tak, jeszcze zapomniałem powiedzieć to trzy, co on był, Steven znał go od czasów tego roku i Ghost i to jest nie ten, dostał nagrodę za wybitny tym, za bycie voice aktorem, nie? I zaproszono naszego Hillenburg, naszego Stevena na scenę.
On up.
Steven Hillenburg!
Wow.
Wow! W takiej relacji tutaj Steve tutaj napisano.
So just let me read, Steve, what's inscribed on this. The National Academy of Television Arts and Sciences honors Stephen Hillenburg, creator of SpongeBob SquarePants, for his contribution and impact made in the animation field and within the broadcast industry, April 27, 2018.
Akademia Narodowa Telewizji Artystycznej i Polonijnej nagrodzić twórcę zakład wpływ na świat animacji. Oraz pracę narodzenia od kwietnia 25.
I love you, brother.
Przepraszam. Sorry, że to tak szybko czytam, ale dziękuję.
Thank you.
Sorry, że tak szybko czytam. No zaraz, a w ogóle zaraz przejdziemy do tego najgorszego, co Stevena spotkało i dla jego rodziny i fanów, ale zaraz po sponsorze tego filmu. Zaraz wracamy. Kiedyś to jest na wszystkie nasze przeglądarki nie były z Polski, nie? A właśnie to okazało, że jednak taka istnieje. I w grę wchodzi Opera GX. To jest nasza sponsorowana na przeglądarka. Ale zacznijmy od początku. Opera GX. Opera to jest nasza Opera GX. Nasza polska przeglądarka. Dosłownie. I teraz zobaczmy, co my tu mamy. Jak tutaj widzimy, to jest GX Corner, czyli kalendarz premier. O pokaz. Czekaj na gx.games, no, nasze gry. O, giveawaye.
O. I czasami mi są memy. O. Zero cost. I know that at business gets great, get of lot hate, but personally I don't think get enough. Enough. I Call of Duty Warzone. <laughs> O, można sobie tak polajkować. A, musicie się zalogować, jeśli chcecie zostawić tą reakcję. O, i są gry free to play. O, nazwy tam. I bezpłatne gry, jakie nam informują. O, i to jest nowa gra. Ta. Betty i sekrety Masyn. O, jest ten nowy Minecraft Legends, to jest darmo. O, Minecraft. Sklepy i newsy są. I teraz pokażę wam coś. I teraz mamy, o, mamy nasz film. I teraz, jak chcę posłuchać sobie muzyki, i coś tam. O! O, i mogę sobie tak. O, klikasz. O. I takie ma specjalne okienko, w którym możecie sobie coś tam pooglądać na Twitterze albo jest tu okienko. Bo jest mu. I kurwa, taka muzyka jest zajebista, że nie mogę, że to jest ukaz. Ale tak. I to jest też jest takie ważne i tak. Możemy też dodać ten i możemy też adblocka też włączyć na tej stronie, na przykład na stronie, na Robloxie, w Twitterze, czy też na YouTubie, ale też ma pasek. O, pasek boczny, który możecie dostosować ten. Ten, co chcecie mieć. I jeszcze polecam wam mody, które dawają ci zupełną kustomizację. Ja używam wam mod, o, tego moda. O. To wam napiszę. Jestem albo miłych miłej majuki. O. Taki dźwięki i o, można jest shadery. Ja strasznie uwielbiam shadery. O, na przykład Space. O, taki, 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 o taki, o taki, taki, Love, Lonely, Cherries, Disc, Pin Boy. O, to jest fajne.
Horror. A tu już pokazałem. O, takie są fajne mody, shadery, ale teraz wam coś pokażę jeszcze. Sorry, Sado, ale pokażę wam teraz coś, co ja najbardziej uwielbiam robić. O, coś takiego, mamy rzut ekranu i mamy... O, możemy sobie tak zrobić, albo przechyl i... Co, tutaj mi chwilkę. Wracając do ten, to mamy jakiś control, mody, jak już wcześniej mówiłem. O. I na przykład mamy taki pasek, możemy poglądać przez Sensera, albo ten, do Twittera. O. Układ. O. Tak na serio to nienawidzę tego kostiumu, ale chcę sobie w końcu na suki pozbyć tego kostiumu, okej? Dobra. I tak. Jest pełno funkcji. Jeśli na przykład jesteście na przeglądarkę przez ten bardzo mało tego gigabajtów i tak. I polecam zainstalować was ten. Naszą polską przeglądarkę, potem, bo jest co robić. Dobra. Koniec sponsora.
Fajny żart. Poważnie.
Rozdział czwarty. Śmierć Stevena Hillenburga. I to jest najgorsze, że Steven Hillenburg zmarł tego samego roku, 26 listopada. W swoim domu w Kalifornii. I tam i jego ciało było całe wykremowane, a jego prochy zostały rozsypane w Oceanie Spokojnym. Oj, sorry. I warto dodać, że Steven miał 57 lat, kiedy to się stało i można jeszcze ten, w oświadczeniu Nickelodeon możemy przeczytać, uwaga, Steve wypełnił SpongeBoba kasę tego wyjątkowym poczuciem humoru i niewinnością, które przyniosły radość pokoleniom dzieci i rodzin na całym świecie. Jego całkowicie te oryginalne postacie i świat Bikini Dolnego będą na długo przypominać o wartości optymizmu, przyjaźni i nieograniczonej mocy wyobraźni. Tak. I jeszcze gost, ten, no ten komitet, gost, co wygrał ten nagrodę, ten napisę voice aktorem na te animacji animowanych tych seriali animowanych, powiedział: ten Brockman to Steve. Zawsze będziemy wielką opłatą Zawsze będzie wielką obawą, że po przejściu twórcy ten serial nadal stanie się własnością korporacji oraz zostaną no tylko jego złote łuki, uszy, myszy czy coś. To bardzo dziwne, gdy nie ma kapitana u steru. I właśnie 2 lata później, no w jakimś miesiącu, którego 2020 wyszło ten SpongeBob na ratunek. No sobie ten film jakoś nie przyjął się dobrze, ale uważam, że to też był dobry film. No bo no ten to jest na Netflixie film, ale po prostu największym błędem to były ten niekanoniczność. W historii przedstawiono SpongeBoba ten w latach łotosi krzypi też wszyscy, ale to te co nie wiązało się z tym oryginalnym SpongeBobem, tak jak było z Sandy i Panem Krabem i ta, no z wszystkimi cast po prostu. Co ale w 2019, w sensie 3 miesiące po śmierci Hillem Stevena zapowiedziano właśnie ten spin-off, no w ten SpongeBob po ten i kolorowy obóz, który w 2021 wyszedł. A warto dodać, że nas drugi kitu nas Paul, ten, no wiemy my kto, skrytykował właśnie spin-offy, mówiąc zdaniem, wiesz, w branży animacji zawsze, że to był taki żart, kiedy ty skończą ci pomysły szły po prostu, to po prostu są moped babies. Nie wiem, czy to przeczytałem. I jeszcze dodał, to Steve czasem mi mówił, wiesz, pewnego dnia będą tą serię zrobić z SpongeBoba, wtedy już z tego odejdę. A w ogóle jeszcze dodać, to fajną to że ten Gab Kolar nie jakoś ten, nie otrzymał jakiejś dużej popularności, a w ogóle mogę przeczytać to, co ten, to jest inny spin-off, chyba to można tak nazwać, ten Patryk Rozgwiazda, chyba tam coś tam ma jakiś coś tam podbiło, jakiś wynik. No ale po prostu co ten spin-off mi się podobał, z tej mówiąc, no obejrzałem te dwa epizody lub trzy i mi się strasznie podobał. Podoba mi się ten serial, ten spin-off, czy więcej. Mam na sensie, to nie tylko na Netflixie to dostanie, ale Paul po ogłoszeniu nią napisał, za uwaga, nie chcę okazywać braku szacunku moim kolegom, którzy pracują nad tym programem. To dobrzy i utalentowani artyści, natomiast tutaj to jakiś Tutaj jest jakiś chciwy, leniwy dyrektor i wszyscy dosłownie doskonale wiedzą, że Steve by tego nienawidził. Wstydźcie się. I właśnie tak kończąc to wszystko to ten to. No, to Steven był takim przeciwieństwem dla spin-offów. No teraz tych takich rzeczy, które mówią o pobocznych postaciach, nie wiem, czy to są też spin-offy, ale po prostu też nie lubił tych spin-offów. Bo ale po prostu ten. Ale i tak Steven Hillenburg powstał wielkie dzieciństwo w postaci naszego SpongeBoba. Został epilogowy dodatek. No to jest chyba wszystko co do historii SpongeBoba i naszego autora SpongeBoba i właśnie jest ten. I właśnie sobie niedawno, no właśnie sobie był wyemitowany odcinek, na który nie było SpongeBoba, a główny bohater był Squidward i jeszcze pracują nad nowym filmem, który też będzie na Netflixie, o Sandy film właśnie, co to będzie. I tak, to będzie. Jeszcze nie znamy daty premiery, ale będzie na pewno kiedyś. Pewnie w tym roku albo w przyszłym.
Update. Właśnie się okazało, że to będzie w tym roku ta premiera tego filmu i to będzie 2 sierpnia.
Ale dzięki za wysłuchanie i życzę naprawdę podziękować, bo też Stevenowi, że gdyby nie SpongeBob, to nie wiemy, co byśmy bez niego zrobili. I tak. I teraz wielkie podziękowania i życzę SpongeBobowi wszystkiego najlepszego z okazji jego 25. urodzin emisji SpongeBoba. Na razie. Koniec w końcu.